Dzisiaj kończymy cykl spotkań z Fundacją Biedronki Danie Wspólnych Chwil, które rozpoczęliśmy w maju. Jest to już nasze szóste, niestety ostatnie spotkanie. Tym razem przygotowałyśmy dania wigilijne, aby nasi goście mogli już dzisiaj poczuć magię nadchodzących świąt.
Chcieliśmy serdecznie podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli w tych naszych spotkaniach i mamy nadzieję, że spotkamy się za rok.
Spotkania te miały na celu integrację seniorów, którzy mogli skosztować na tych spotkaniach naszych dań tradycyjnych, regionalnych. Teraz nakładamy rybkę, fileta smażonego, ziemniaczki i kapustę z fasolą. Poprzednio była przygotowana zupa grzybowa z makaronem łazankowym. Mamy nadzieję, że wszystkim smakowało i że dzisiejsza Wigilia też będzie taka tradycyjna. I dlatego chciałyśmy złożyć Wam serdeczne życzenia świąteczne, bo już taki czas przyszedł, że życzymy zdrowych, pogodnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia.